A witam, witam. <clears throat> Jak widzicie, jest 30, jest 60. I to jak no, pierwszy odcinek z nowej serii. <clears throat> No, przepraszam, sąsiedzi z kolonii, bo tam jeszcze gdzieś mówiliśmy się z chłopakami, że z sąsiadami, z Kazimierzem i z Kasprem. O, już Kazimierz się... Witam Kazimierza.
Dobry sąsiedzie.
Witam.
Witam Stacha. Witam pana sąsiada Stacha.
Ej, Kasper!
No, dobry!
Cześć! Ty, to nie tutaj, to tamtędy wiedź! Będzie ci lepiej.
A? Dobra.
No i jak chcecie więcej odcinków, to będzie w link w opisie do chłopaków i tam będziecie mogli sobie no oglądać. A dzisiaj co wiosna w pełną parą. Te nawozy Big Bagi, bo goście...
Witam sąsiedzie Szufla.
A witam.
O. No, witam, witam. Dobra.
Ty, a jak to on chce to wziąć?
No, cofniemy tu i weźmiemy za te widły.
A nie lepiej, a nie będzie tak tutaj lepiej, żeby mu chociaż tutaj żeby miał kawałek, żeby przesunąć tego Big Baga? Nie lepiej mu będzie, że tylko...
Dobra, damy radę. Czekaj.
Ty, weź tu tym cyklopem tu steruj tam, bo...
Dobra, czekaj. Dobra, czekaj.
Waż, matko.
Czekaj, ze szybę otworzę.
No.
Pomału tam.
No, jedź. No, jeszcze.
Czekaj, to ci trochę...
Jeszcze, dobra, dobra.
Czekaj, przesunę ci to... O!
Dobra, stój.
Ej!
O!
Stój, stój, stój.
Nie siłuj się, sąsiad, ja tu obroty mu włączę.
Czekaj teraz.
Ja?
Żeby w belkę nie stuknąć.
Jak widzicie, pełną... Tylko nie rozdrzyj tego.
Dobra, to dawaj, ja będę ty ładował, a ty...
Dobra, poczekaj. Ła.
No i co? Jak widzicie, tu sąsiad niech się męczą.
Dobra, no. Dobra, dawaj.
Hachmęty. Ja tu, jak widzicie, mam prasę.
No, dawaj.
No.
No już swoje lata ma.
No i dawaj, dawaj w bok.
O.
Łe!
O. No i to mam ciapka.
Kurde.
Mam Ursusa 63P pług.
Tak go wszedł.
O, widzicie, pełną parą. Ja tu przyjdziemy.
O Jezu. Dobra, dawaj zrzucamy go.
Tam krówki mamy. Tu mamy
Dobra.
Ten to już będzie leki.
kultywator. I rozrzutnik, wóz konny, siewnik konny.
Dobra. Sąsiedzie załadowane.
Już?
No, szybko.
Jo.
Ty, weź tego cyklopa mi jako naprostuj.
Dobra, to jadymy. Ach!
Ty, no tamten se sąsiad pojechał, ach.
O, tak widzicie, mamy wóz konny. Czekaj, tylko sprawdzę, czy się nagrywa. Nagrywa, dobra.
I szóstka. Ktoś mi jechać jakby nie chce. Albo... Co, pędzimy? Nawozami. <clears throat> To mi tak nie chce. O, sąsiad już nawozy daje. Jeszcze pełną parą wszystko idzie. Ja mam ten taki gówniany ten rozsiewacz. Ale no co zrobić, jak nic nie zrobisz? A światełka, bo tu lubią stać. Czekajcie chwilkę. Dobra, jedziemy. Och! I teraz to idzie. Tu o. Tu miałem zasiane. Jeszcze damy nawozu, bo nie miałem czasu. Jeszcze będziemy tu. Se opuścimy. Wałek. Dobra, i rura. No i co, jak widzicie, hashtag jaki wy tutaj nawozy, to przypnę wam serduszko. Jak chcecie <clears throat> kolejny odcineczek z tej serii, to ile tak? 10 łapeczek i będzie kolejny odcinek. Nie na pewno tu na pole jedno nie wejdzie, bo to mam swe areały tam. No jest tych pól do obrobienia. Jem nawóz drogi, no. No co zrobię? A może wejdzie wszystko? Zawsze nie wchodziło? A teraz wchodzi? To jest cud jakiś się zdarzył. <laughs> I co to? Tu mamy owies, tam będziemy jeszcze następnym... Nie wiem jak dam radę. Może i w następnym odcinku, jak będzie dokładnie, to będziemy sadzić ziemniaki. Sąsiad przyjedzie. Kurde, no coś się dzieje.
Dobra, wyłączymy. Tutaj zatrzymamy. Jedziemy. Co jest? Kajta. Wałek się? Nie. Się. O! Weźmiemy sobie wałek, bo to tak nie było. I rura. Coś ty mi... Nie wiem co.
Dobry sąsiad.
O, dobry. Ty na pełny. Jakby mi słabnie ten ciapek, no. O! Obroty trzeba dać. Bo nie wiem, czy mi starczy. Kurde, no nie widać. Starczy połowa strumyka. Powinno starczyć.
Ty, sąsiad, chodź ty Władkiem tu na chwilę.
Dobra.
To jak widzicie, targ jest. Dobra.
No.
Ty, bo mi to szkło się zepsuł, nie rozsiewa, zobacz.
Nie, on sieje.
Tutaj chyba w prawo, jak pamiętam.
Nie, no nie sieje.
Tylko nie widać, ale sieje. Sieje, ubywa.
Czwórka. Wałeczek zapniemy. Tylko przy... Pewnie mój. Dobra. Coś. O, ciul. Ruszyć nie mogę. O! Trochę te podniesę. Mam nadzieję, że wałek się nie urwie. Nie. Sąsiad pędzi. I tu skręcamy. Cyk. I myk. To chyba ja się tylko tu przejadę.
Oho, nie widać. Nie wiem, ile jest. Trzymamy się. A, to już pustka. Tutaj nic nie jedzie. Nie jedzie. I rura. O. Nie to. O.
No dobry, no.
Ty sąsiad, mam pytanie, a ty byś mi jeszcze tego Big Baga znowu tam dał, czy nie?
Ty, a ty byś to nie mógł jakoś to ręcznie, bo to już letkie będzie, bo to już z tym sąsiadem drugim sprawdzali, to już żeśmy go podnieśli, sam go podniosłem, nie?
To... No to dobra.
No, bo ja teraz jadę jeszcze pole rozsiać, to czasu nie mam. Dobra, to do później.
Spoko. No do później. No i dobra, widzicie. Coś mi ten słabnie, ta trzydziestka. To jak na złość, coś nie chce działać. Aha, jeszcze tak. Dobra. Trzeba redukować. I szósteczka. To ja tutaj zjedziemy i zobaczymy, ile jest tego odcinka już. Dobra. Ile mam odcinka? 12 minut. Dobra. To se tu damy. Tworzymy cyk. Jeden koło. Uderzyć. Se podjedziemy. Wsteczny.
Cześć, sąsiad.
No cześć, cześć.
Dawaj, kurna, dziad. O. No i co to? No i kurde, już trzeba. Jest pusto. No ja, to mi nie starczy. To były te żółte. To się później wywiezie, teraz pojedziemy czypekiem. Najwyżej. Sobie przerobić tutaj pole. Gazową. To na razie tu zostawię pług. Trójeczka. Malowany no był niestety, no. Bo no pasowało mi no zrobić, pomalować go, był już taki brzydki. To się pomalowało go. I no, pojedziemy radłować się tam. Nie wiem, jak to było. Kurde, ten bieg. Pod ziemniaki i tam jeszcze. Podłowic, co będzie chyba tutaj. Nie jedzie, nic nie jedzie. To co, to dwójka. Głęboko. Jedymy. Jeszcze kawał. Otóż. Dobra. O, i może tym, widzowie, akcencikiem będziemy kończyli ten odcineczek. Cześć!